Cześć, dziś zabieramy Was do Dolphin World w Hurghadzie. Pokażemy krok po kroku, jak wygląda taka wycieczka, dowiecie się też, ile kosztuje, jakie są ceny na miejscu i co tak naprawdę dostajecie w tej cenie. Podpowiemy Wam, co ze sobą zabrać na taką wycieczkę oraz jak nie przepłacić za bilet. Odpowiemy również na pytanie, czy warto się tam wybrać, czy to tylko strata pieniędzy.
Idziemy na rekinki.
A więc ruszamy w drogę. W cenie wycieczki oczywiście jest transfer. Bus podjeżdża bezpośrednio pod wasz hotel, w którym się zatrzymujecie, a po drodze zabieracie jeszcze pozostałe osoby, które jadą z wami razem na show.
Siedzę na tym.
My na miejsce dotarliśmy po około 20 minutach, ale oczywiście to wszystko zależy gdzie i w jakim hotelu będziecie się zatrzymywać. Cała podróż przebiegła sprawnie i bezproblemowo, a kiedy dojechaliśmy na miejsce, mieliśmy chwilę, żeby się rozejrzeć i poczekać na rozpoczęcie całego show.
Patrzcie, Franek, Antek.
<laughs> Zobacz, dziewczynka go wzięła, chodź. Antek, idź.
Na miejscu bez problemu znajdziecie coś do jedzenia, zimne napoje, a także stoisko z pamiątkami, więc jeśli zgłodniejecie albo będziecie chcieli przywieźć coś dla rodziny, wszystko jest pod ręką.
A tamte to za duże.
Dobra, to wezmę Sylwii.
Te buteleczki ładne.
Wybierz, Dawid, dla nich, jaka jest ładna.
Ja te tego Mogę tu za $1? Mogę tu za $1?
Mhm.
Tak?
No.
No i jak to w Egipcie bywa? Handel jest tu na porządku dziennym, spotkacie tu także lokalnych sprzedawców w typowym stylu.
Nie, no, no, thank you.
Można też zrobić sobie tatuaż z henny, ale tutaj mała rada od nas, zdecydowanie wam odradzamy. To był kompletny niewypał. Szkoda, że nie mamy zdjęć, żeby wam pokazać, bo to była sytuacja w stylu oczekiwania versus rzeczywistość. I niestety rzeczywistość totalnie nas zawiodła. Serio, nasze czteroletnie dzieci narysowałyby coś lepszego, a już na pewno nie było to warte nawet $1. Ale cóż, po nieudanym tatuowaniu i zakupieniu kolejnych pamiątek, przyszedł czas na show, na które tak długo czekaliśmy. Za dwie osoby dorosłe i czwórkę dzieci zapłaciliśmy $140, co okazało się mega dużym skamem, który został nam wciśnięty przez sprzedawców wycieczek w naszym hotelu. Ale jeśli nie chcecie popełnić naszego błędu, to zostańcie z nami do końca, a ja pokażę wam, jak możecie zaoszczędzić na waszych biletach. Ale zanim do tego przejdziemy, zobaczcie show, które będzie czekało na was na miejscu.
Jedna ważna rada, jeśli wybieracie się tutaj, koniecznie zabierzcie nakrycie głowy i dużo wody. Show odbywa się w amfiteatrze, a w 40-stopniowym upale naprawdę można się wymęczyć. A jeśli podobały Wam się informacje, którymi się z Wami dzielimy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych relacji z naszych podróży. Całe show trwało około półtorej godziny, zaczęło się o godzinie 10:30, a skończyło mniej więcej o godzinie 12:00. Myślę, że do swojego hotelu wrócicie gdzieś około godziny 13:00, podobnie tak jak my. Dla chętnych dostępne były również dodatkowe opcje, takie jak sesja zdjęciowa czy pływanie z delfinami, oczywiście za dodatkową opłatą. My z tych dodatków nie korzystaliśmy, więc ciężko nam ocenić, czy są warte swojej ceny, czy nie. Natomiast samo show, no cóż, musimy przyznać, że średnio nam się podobało i uważamy, że nie było warte tych pieniędzy. Dzieci szybko się znudziły, a występ nie zrobił na nas większego wrażenia. Ale oczywiście to tylko nasza ocena. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie i czy wybralibyście się na takie show. A może już byliście i macie zupełnie inne zdanie niż my na temat waszej wizyty w delfinarium.
Kto chce dotknąć? Dotknąć.
Po występie czekała na nas jeszcze jedna niespodzianka, zaraz przy wyjściu czekały na nas żółwie. I musimy przyznać, że ta część wycieczki chyba najbardziej zaciekawiła zarówno nas, jak i nasze dzieci. A teraz, zgodnie z obietnicą, pokażę wam, jak zarezerwować taką atrakcję i nie przepłacić dokładnie tak jak my.
No dobrze, no to może Was zaskoczę, a może i nie. Ale sekret tkwi w tym, aby uniknąć po prostu pośredników. Wystarczy, że odwiedzicie stronę, którą widzicie na ekranie, a link do niej będziecie mieć w opisie tego filmu. Przechodzicie do zakładki Booking, po czym uzupełniacie wasze imię, później podajecie wasz adres e-mail, następnie podajecie wasz numer telefonu, pamiętajcie o tym, aby dodać numer kierunkowy, później wybieracie kraj, z którego pochodzicie, na końcu wybieracie datę i skąd ma przyjechać po was transfer. Lista hoteli jest naprawdę duża i jestem przekonany, że wasz również będzie znajdował się na tej liście. Jeśli jednak nie, możecie zawsze skontaktować się z delfinarium bezpośrednio. Wystarczy, że przejdziecie do zakładki Contact Us i wypełnicie formę lub zadzwonicie na podany numer telefonu. Ewentualnie możecie też wysłać wiadomość na podany adres e-mail. Po wybraniu hotelu, z którego macie zostać odebrani, wybieracie liczbę osób, z którą planujecie się wybrać do delfinarium. Pamiętajcie, żeby robić wszystko w zakładce Foreigners, ze względu na to, że cena dla Egipcjan i dla turystów jest zupełnie inna. Po prawej stronie ekranu macie najważniejsze informacje, czyli że show zaczyna się o godzinie 10:30. Kolejną ważną informacją jest, że pływanie i zdjęcia z delfinami trzeba zarezerwować wcześniej, a samo pływanie będzie możliwe tylko i wyłącznie, jeśli będą jeszcze dostępne miejsca. Informacje o waszym odbiorze z hotelu otrzymacie wiadomością SMS dzień przed waszą wizytą w delfinarium. Są też informacje dotyczące kategorii biletów i grupy wiekowej dla dzieci, czyli w naszym przypadku chłopcy poniżej 6 roku życia powinni wejść za darmo, a dziewczynki powinny zapłacić tylko połowę ceny. I to jest właśnie w ten moment, w którym zostaliśmy oszukani. Ale nad rozlanym mlekiem nie płaczemy, tylko dzielimy się z wami takimi informacjami, abyście po prostu nie popełnili naszego błędu. Przejdźmy teraz do rezerwacji, a dla przykładu użyjmy naszej rodzinki. A więc wybieramy transfer. Możemy wybrać Family Private Transfer i myślę, że jest to fantastyczna opcja dla grup wieloosobowych. Ale jaka jest maksymalna liczba osób, musielibyście zapytać bezpośrednio już delfinarium, bo tutaj nie ma nic na stronie napisanego. W naszym przypadku dodajemy transfer dla dwójki dorosłych i dwójki dzieci poniżej 12 roku życia, jako że dzieci przed 6 rokiem życia mają transfer i wejście za darmo, co łącznie daje nam zaledwie 16 dolarów. Kolejną sekcję po prostu omijamy, ale do transferu dorzucamy wejściówki do delfinarium, również dla dwójki dorosłych i dwójki dzieci poniżej 12 roku życia, co łącznie daje nam 76 dolarów. Jest to praktycznie połowa kwoty, którą my zapłaciliśmy, a więc spora oszczędność, bo za zaoszczędzone pieniążki moglibyśmy zarezerwować kolejną atrakcję.
Ale sprawdźmy jeszcze raz wszystkie informacje, czy się zgadzają. Jeśli tak, to klikamy, że wyrażamy zgodę i że zapoznaliśmy się z regulaminem. Radziłbym go przeczytać. Po czym przechodzimy do płatności. Polecam Wam zapłatę gotówką po przyjeździe do delfinarium, bo jeśli Wasze plany niespodziewanie się zmienią, to nie poniesiecie żadnych strat. Czekamy chwilkę i voilà! Właśnie dokonaliśmy rezerwacji do delfinarium bez pośredników i przepłacania pieniążków. Tak jak widzicie na potwierdzeniu, musicie skontaktować się z delfinarium za pomocą WhatsApp, aby potwierdzić Waszą rezerwację. A jeśli podobał Ci się ten film i wskazówki w nim zawarte, nie zapomnij podziękować nam w postaci kciuka w górę i subskrypcji, a jeśli skorzystaliście z naszych wskazówek, dajcie znać w komentarzu, jak było i czy obyło się bez zbędnych przygód. A jeśli szukacie więcej ciekawych atrakcji w Egipcie, znajdziecie je na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnych filmach z podróży.